I 3, 2, 1, gol! Zaczynamy kolejną transmisję na żywo, której oczywiście tradycyjnie pokazał kolejną panu figurek. No to zapraszam na wtyczkę. Zapraszam. I no i co? My tutaj tym razem mamy figurki. Są to fani serii Sports. Fani sportów, czyli ruchu na świeżym powietrzu i tak dalej. Tutaj tym razem mamy piłkę nożną. Tors ten występuje w zestawie z piłką taką nożną na boisku. Zaraz podam ten numer zestawu. Tam akurat figurki oryginalne to są sędziowie, no, na boisku. No i tam mamy tam przedstawionych piłkarzyków, widownię mamy, zaraz ten numer zestawu się tym zajmiemy. Tutaj mamy właśnie dwa torsy. Nogi dodałem brązowe. Tak to się prezentuje z bliska. O, nawet ostro złapałem. Tak to się prezentuje z bliska. Mamy nadruk z przodu. Mamy nadruk z tyłu. To jest taka koszulka sędziego piłce nożnej. I chyba tu jeszcze mamy rysuneczek. Rysunek piłki. Tutaj mamy parę lubiącą właśnie tenże sport. Tak? Tak to się właściwie wszystko prezentuje. A zestaw, o którym ja tutaj wspominałem, jest to zestaw oczywiście serii Sports. I właśnie jest to zestaw o numerze 406 30. Jest to zestaw tak nazwany na pół boiska takiego. Kupując sobie dwa takie zestawy, można sobie zrobić całe kompletne boisko z piłką nożną. Mamy tutaj piłkarzyki, tylko że jest ten mały tutaj problem, bo zestaw ten ma tylko jedną drużynę, nawet pół boiska. Także jakbyśmy coś chcieli stworzyć, to musielibyśmy po prostu sobie coś pozmienić. No tutaj mamy najwięcej figurek tych czerwonych. No to najlepiej by byłoby na przykład robić nogi w jakimś ciemniejszym kolorze, załóżmy brązowym, ciemnoczerwonym. No, Tak jak sobie tutaj akurat wymyślę, albo na przykład też dodatkowo dla łatwiejszego, jeszcze łatwiejszego odróżnienia, można by było pozmieniać kolor ramion, na przykład na kolor biały. Tak? No, według mnie to akurat był to stroną jaśniejszą, tak? Czyli tutaj bym w tym zestawie wykorzystał ramiona białe i jakieś ciemniejsze rogi, czy ciemnoczerwone, albo też brązowe, jak tutaj mamy na tych moich figurkach, które się tutaj prezentują. No i mam tutaj tych sędziów, no i widownię. I jeszcze tutaj ciekawostka, jak tak patrzę na ten zestaw, to widownia ta się porusza. Kręcąc korbką, możemy poruszyć krzesełkami, kieliszkami, tak zwane podskakują z radości, bo na przykład jest właśnie gol. Nie, nie na przykład, tylko bo jest gol. Stąd też właśnie taka właśnie fajna zabawa. Oczywiście dwa takie zestawy i tworzy się fajne boisko. Ja czasami jak tak oglądam różne zestawy i patrzę na niektóre, to widzę, że niektóre zestawy można tak fajnie połączyć dwójką, trójką albo większą ilością i zrobić jakiś taki fajne coś, fajne miasteczko albo tworzyć jakąś taką fajną makietę. No i tak by to wszystko się prezentowało. Ja w takim razie dziękuję za uwagę, życzę wszystkim miłego wieczoru i do zobaczenia w następnej transmisji na żywo. Hej, hej!